Witajcie, z tej strony Nikola, a dzisiaj mamy dwie saszety mojipops. Mam takie dwie, te same, więc będziemy otwierać. Dobra, pierwsza saszeta. Bardzo bym chciała trafić tego jednorożca. Poczekajcie chwilkę. Chciałam powiedzieć, że ja otwierałam już takie saszety i mam też parę Moji Popsów, to wam tutaj postawię. Z tego będzie filmik. Dobra. O, więc zaczynamy otwierać saszetę. Ok, mamy tutaj pierwszą saszetę. Tutaj akurat trafiłam tego, co wiecie, jest na saszecie. Dobra. Mamy chyba jeszcze parę Moji Popsów, tylko że nie wiem, gdzie są. Dobra, otwieramy. Co to jest? Ale słodziak, zobaczcie. Mamy takiego. No i a druga minka to taka. Tutaj mamy pierwszą minkę. Tutaj słabo widać. A tutaj mamy drugą. Dobra. To wsadzam. Więc idzie do kolekcji. Dobra, no to teraz otwieram następną saszetę. Bardzo bym chciała trafić tego jednorożca. Uwaga, 3, 4. O nie, <laughs> nie chcę się oderwać, dobra. Co to jest? What? Co to jest? Nie wiem, co mi się tutaj trafiło, ale nie wiem, poczekajcie widzowie chwilkę. Słuchajcie widzowie, patrzę na ulotkę i nie wiem, czy czasem mi się nie trafił specjal. Nie wiem w ogóle. Ale podobieństwo jest, tylko że inne minki. Prawie takie same, nie wiem, słuchajcie widzowie. Ale tak, no to tutaj piszę specjal i mam jednego z tych specjalów, tylko że nie wiem, gdzie on jest akurat. Więc nie wiem, jak wiecie, to możecie mi napisać, czy ten mojipops to jest specjal.
I widzimy się w następnych filmikach. Jeśli chcecie, żebym więcej otworzyła Moji Popsów, to zostawcie lajka. Zachęcam też do zasubskrybowania kanałów. I jak zostawicie pod tym filmikiem maksymalnie 10 lajków, to tym razem może kupię 3 Moji Popsy. 3. No to pa pa!